Okej, Hans. Czas, żeby wyruszyć.
Okej. To co? Raz kozie śmierć.
No, musimy iść. Dalej. Ale słaba jest widoczność. Co to jest?
Słaba mgła.
O!
O, uważaj, to są jakieś reaktywne beczki. Nie wchodź w to, może ci się popsuć kombinezon.
Lepiej... Lepiej tego się nie zbliżać. Wiesz co?
Chodź za mną, chodź za mną, widzisz mnie?
Tak.
Jest duża, duża mgła tutaj, chodź za mną. Ja tutaj widzę śnieg niedaleko.
Niedawno... Słuchaj, niedawno zaobserwowałem bardzo dziwne zjawiska, że czasem noce trwają kilkanaście godzin, a czasem może nawet dziesięć sekund. Tak samo jest z dniami.
Jezu.
Nie wiem, co się, dzieje, co się stało po tej bombie, ale świat się zmienia.
Dobra. Jesteśmy już pewnie na północy, widzę tutaj śnieg.
Też widzę.
I czuję pod stopami.
Zimno. Na szczęście mamy dobre buty. Co to jest? Lepiej się do tego nie zbliżajmy.
Chodź za mną, widzisz mnie?
Tak, jeszcze cię widzę. O, uważaj. Świnia.
Boże, lepiej nie dotykać.
Nie wiem, czy my dobrze idziemy. Tamci chyba mówili, żebyśmy się kierowali prosto.
No na północ, śnieg jest zwykle na północy.
No dobra.
Dobra, zresztą. I tak pewnie długo nie przeżyjemy.
Och, mnie głowa boli.
Mam nadzieję, że spotkamy gdzieś jakieś schronienie. Uważaj, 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 stój, stój, stój!
To nie jest żaden dom.
Nie, ale to jest coś, jakaś dziwna substancja, lepiej się to nie zbliżajmy.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Lawa.
Dobra. <clears throat> Za dużo, za długo tu błądzimy. Chleb się już zaczyna marnować, nie wiem, czy nam starczy pożywienia.
Chodź, chodź tędy, widzisz mnie? Chodź.
Nie wiem, mnie tak głowa boli, że nie wiem.
Widzę pająka. Trzeba się na niego dobrze przycelować.
Czekaj. Strzelmy mniej więcej w, jedn w jednym momencie. O.
Zabiłem go. Uważaj, wybuchający.
To jest ten, co...
Gran.
Ten okropny. To jest ten robot zły. Uważaj, tu jest jakiś mózg tego. Jeszcze jeden ten... Dobrze. Słuchaj, musimy gdzieś iść dalej, bo... Nie wiem, ile jeszcze wytrzymamy. Ja czuję, że niedługo zemdleję.
Chodź tędy.
Już mnie...
Chodź, musisz się jeszcze dobrze poczuć.
Już mnie tak głowa boli.
Słuchaj, nie bądź baba, przytrzymasz. Kolejni dwoi.
Tak, gdyby...
Kolejnych dwóch, musimy ich zabić.
Gdybyś czuł, że ci głowa wybucha, też byś nie udawał takiego twardego.
Uważaj, dwóch.
O, strzała się we mnie odbiła. Świetnie. Ostatni nabój. Chodźmy.
O, widzisz ten, ten dom?
Chodźmy.
Jest, udało nam się, udało. Szybko, osłaniam cię.
Ach. <clears throat> Dobra, trochę odpocząłem. Ale ciągle mnie lekko boli głowa. Jeszcze te okropne odgłosy.
Wiesz, może zdejmij ten hełm.
Wiesz co?
Strasznie ciężki jest.
Sądzę, że to może, to może mi pomóc. O nie, walenie znowu.
Widzisz?
Chodź za...
Przyszykuj strzelbę, przyszykuj strzelbę.
Okej. Mam tylko jeden nabój. Otwórz drzwi.
Nie, poczekaj, niech sami otworzy. O, zrezygnował.
Dobrze.
Dobra, chodźmy.
Zobaczę. Dobrze, ja go...
Ile masz naboi? Ja chcesz, to ci mogę trochę dać.
Je, je... Daj mi z piętnaście dwadzieścia. Ja mam tylko jeden. Dzięki. Dobra. Wejdźmy do środka.
Boże, ale się wystraszyłem. Tych metalowych drzwi na, mam nadzieję, że nie przeżyję.
Co to... Za dziwaczne urządzenia. Nienawidzę ich. Co ty zrobiłeś?
Nie, tutaj coś... Jakaś tabliczka była.
To po co ją niszczyłeś? Lepiej odłóżmy ją znowu w to samo miejsce. Dobra.
Dobra, przeczytajmy resztę.
Idźcie za znakami, a znajdziecie drogę do...
Do czego?
Nie wiem.
Dobra, no, przeczytaj resztę.
Witajcie. Wybaczcie, że mnie nie ma, ale musiałem iść pomóc dziadkowi w trudnych chwilach. Świetnie. <clears throat> Nikogo nie znajdziemy.
Dobra, przynajmniej mamy schronienie na jakiś czas. Źle się czuję.
Okej.
Chcesz, to się prześpij, nie ma tutaj łóżka.
Chodź.
Wiesz, może pójdę...
Chodź, chodź się prześpimy tutaj. Ja tutaj będę spał, nie wiem, ja, nie wiem, co ty masz zamiar w tej chwili robić.
Ja, wiesz, chyba będę czatował, bo jak na razie to...
Okej, ale później się...
Ten zombie strasznie mnie przestraszył.
Później, później się... Później się zmienimy, ty się zdrzemniesz. Jak już przestanie mnie tak głowa boleć.
No.
Co? O, Hans. Już.
Nie uwierzysz, jak ci powiem.
Co?
Spałeś cztery dni.
Co?
Cztery dni. Bo mam nadzieję, że trochę lepiej się czujesz. Nie budziłem cię.
Czuję się tak naprawdę świetnie. Bardzo dobrze.
To dobrze.
Nie wychodź bez kombinezonu! Co ty? Zapomniałeś, że go nie masz?
Przez sekundę się nie uduszę.
Ale zarazisz się. A wolę jednak być tutaj we dwóch, a nie samemu.
No, dzięki. Schowałem twoje rzeczy do tej skrzynki.
Ach. Tak naprawdę zegar może mi się przyda. Może to mi się przyda. I ta strzykawka jedna.
W ogóle nie jesteś głodna? Zjedz coś lepiej.
Dzięki, ale zostawię na kiedy indziej. Założę lepiej zbroję ochronną. Lepiej się w niej czuję mimo wszystko.
Wiesz, skoro tej babki tutaj nie ma, to może... Tak sobie pomyślałem, że... No... No zamieszkamy tutaj tak na jakiś czas. Mi się nie bardzo za, za jakimiś znakami.
Wiesz co?
A zapasy są.
Wiesz co, pamię- pamiętaj o tym. Że to są lekkie drewniane drzwi. Tam są setki potworów. Ta chałupa nie wytrzyma więcej niż trzy tygodnie, jeżeli będziemy w niej, w niej siedzieć.
Wiesz, to jest ten sam materiał, znaczy trochę inny. Yy, z czego zbudowali ten... Yy, ten bunkier tam, pamiętasz? Jak jechaliśmy tam?
Tak. Widać, że wytrzymałeś, skoro zniszczyłeś to ręką. Ja wolę w tym nie mieszkać. Wiesz co, ja bym jednak był za tym, żeby wyruszyć gdzieś w podróż.
No super, ty się yy, przespałeś cztery dni, a ja to cztery dni nie zmrużyłem oka. Daj mi trochę odpocząć.
Okej. <clears throat> To ja się trochę porozglądam, kiedy ty będziesz spać.
Dobra.
Dobra. Ja będę...
Trzymaj się i słuchaj, masz amunicję? Masz strzelbę?
Mam wszystko. Ja tu będę patrzeć się ciągle. Czy nie...
Wypadało nam się jakiś miecz albo coś. Dobra, idę spać.
Ty, ty idź się prześpij.
O, nawet wygrzałeś.
Zaczyna to już być trochę nudne. Hans! Hans, wstawaj!
O Boże. Teraz przydałoby się gdzieś umyć. Też w tej wodzie to raczej nie.
Ty spałeś trochę krócej ode mnie.
W ogóle głodny jestem, daj mi coś do jedzenia.
Trzy godzinki spałeś. Tutaj.
Okej, dzięki. Dobra, to co, idziemy? Zauważyłeś coś specjalnego?
Słuchaj, jak trochę tutaj się rozglądałem, żeby, zdo żeby zdobyć jakieś pożywienie, to za- udało mi się zabić jedną świnię i tutaj niedaleko jest zam zamarznięte jezioro, a na nim jest jakiś dziwny znak.
Mm. Zamykaj drzwi.
Sorry. To jest jakiś dziwny znak i nie wiem, czy o to chodziło. Ja, ja to nazwałem obelisk, jak tutaj pierwszy raz byłem, ale nie mam pojęcia.
Jak?
Obelisk.
W ogóle te świnie dziwnie wyglądają.
Wiesz co, zaprzyjaźniłem się nawet z jedną. Tylko...
Tak, i nazwij ją Dolores i zabierzemy ją razem na wakacje. Człowieku!
No nie, ale co trzech godzin spałeś, to musiałem z kimś porozmawiać.
Nieważne, ale to była taka...
Nie skomentuję tego, ale dobra, zimno mi, chodźmy dalej.
Nie.
Tam jest kolejny, widzisz?
Nie. Mgła ciągle jest duża.
No dobra, ale to... No tak. Powiem ci, że ty... Na tobie więcej eksperymentowali na mnie. Nie no, ja, ja się w tej wodzie nie zanurzę. Musi być jakieś obejście.
Możemy spróbować przeskoczyć, ale na tym lodzie... Ja tam spróbuję przeskoczyć! Ale zimno, ale zimno! U, u. To jest zimne. Nie... Dobrze, że w tym kombinezonie jestem, bo bym się zatruł chyba.
A mi się udało przeskoczyć. Teraz widzisz go?
O! Jest jeszcze jeden tutaj. Chodźmy ciągle w tą stronę.
Zostawiliśmy tam swoje zapasy. Proponuję wrócić. Zatem mamy mało powietrza w butlach.
Wiesz co, u mnie w butli jeszcze jest dość dużo, a nasze zabas- zapasy nic nie znaczą tak naprawdę. W tych warunkach
Słuchaj, mam tylko piętnaście kotletów. To trochę mało, jakbyśmy mieli wyruszyć.
piętnaście kotletów, a ja dwadzieścia dwa chleby, więc sądzę, że to nam wystarczy.
W kapsułkach. To nie to samo.
Ale smakuje jak cały chleb. Można się najeść też. Dobra.
Jesteś pewien, że dobrze idziemy?
Nie. Ale jestem pewny, że gdzieś idziemy. I mam nadzieję, że w dobrą stronę. Pusty teren, tu też.
Same bagi.
Dobra. Coś, coś mnie przymuliło, jak tutaj spojrzałem się w drzewo. Nieważne. Gdzie może być następny obelisk? Może wróćmy się trochę, to znajdziemy go.
Dobra, no chodźmy.
Bo nie mogą być po...
Niedługo się zrobi ciemno, także proponuję wrócić.
O! Czy to jest ten... Nie, to jest inny. Zobacz.
Co w tym jest innego?
Jest o jedną... Jed, jeden metr wyższy chyba. I tam jest jakaś tabliczka na nim.
Uważaj na te świnie.
Uy, świnia okropna.
Dobra, weź, ja spróbuję trochę.
Ja nie mogę jej przeczytać. Ty, ty widzisz tam, czy nie?
Widzę litery, ale poczekaj, zbiorę trochę piasku.
Okej, to jest ziemia.
Ziemia, piasek. Słońce zachodzi, musimy się s-, s-, spieszyć.
Ale te świnie są okropne. Jakbyś potrzebował tylko światła trochę, to powiedz.
No.
Ja tam postawię jedną pochodnię, jak chcesz.
Nie mogę postawić nawet.
Okej, widzę, widzę, widzę.
Co tam jest napisane?
Uważajcie, oni patrzą.
Znowu oni. O co im w tym chodzi?
Chodź, spadamy stąd. Jutro tutaj zajdziemy.
Czekaj. Ja, mu ja muszę zobaczyć, co tam jest. Zobacz! So o, czekaj. Tam są oczy, tak, to, o, to te oczy. To była przenośnia. Spójrz.
A, sprytne. Zbieracze, zombie i roboty nie domyślą się o tym.
No.
No, zombie tu nawet nie przydadzą tego.
Jakieś gwiazdki. Dobra. Schodzimy tam.
Ja proponuję iść po nasze rzeczy.
Ja są...
Mieliśmy tam kombinezon i amunicję, ja nie mam żadnej amunicji.
Ja mam dwadzieścia jeden amunicji. Mogę ci dać kilka. Mów, mówię ci...
Kilka.
Mówię ci, że tego jutro może nie być.
Czemu miałoby tego nie być?
Nie wiem, ale możemy tego nie znaleźć. Tak czy tak, warto teraz zejść. Lepiej...
Ale boli mnie głowa.
Lepiej chodźmy. A mnie akurat nie boli teraz. Lepiej, żeby tam było coś, co może nam pomóc. O, tu jest koniec. Co to jest?
Okej, dzięki.
Czekaj. Słyszę tutaj zombie. I
A ja widzę krew.
stałem na krwi. Tutaj jakby szły jakieś... Jakieś stworzenia, które zostawiają za sobą krew. Znasz takie coś?
Stworzenia zostawiam czarną krew. Te, to wygląda mi...
Tak.
O, coraz bardziej krwawi.
O.
Tutaj jest tego coraz więcej.
Tu jest radio.
Tabliczki.
Tu jest radio chyba. Tak, to jak stare radio jest. A ty...
I tabliczki.
Ty przy tej tabliczki mnie koszmarnie oczy bolą. Czytaj.
Pomocy, dobijają się do moich drzwi. Zaraz tu wejdą. Widziałem ich więzienia. Pewnie mnie tam zabierają. Jeżeli ktoś to przeczyta, niech znajdzie, niech zejdzie na dół. Może jeszcze tam będą. Uratujcie mnie. Mogę wam dać dalej chyba ucięte czy coś. I cennych informacji, gdzie jest forteca ocalałych. Tam wirus nie przeżył. A chyba tutaj właśnie ta krew. Dobra, nieważne, nie chcę wiedzieć.
Ale to jest trochę dziwne, skoro by tutaj go zabili, to czemu krew odchodzi tam, a nie na dół?
Nie, on krwa... Ja, mi się zdaje, że on krwawił i tutaj coraz bardziej krwawił.
Nie mam pojęcia.
A stamtąd przyszedł.
Nie mam pojęcia, ale lepiej chodźmy już na ten dół. Zobaczmy, czy on tam jeszcze jest. Znowu ta skażona lawa. Chodźmy na dół.
Żeby się nas nie wylało.
On... Nie, nie! Spa... Nie, nie wrócimy już tam.
A my zostawiliśmy tam tyle rzeczy.
Trudno. Ciemny korytarz. Czy ktoś tu jest?
Strasznie to.
O! Jakiś dziwny człowiek tu jest.
To jest ten z wioski.
Tu. To jest jakiś inny. A tutaj kto jest?
Gdzie, gdzie?